Jesteś z wykształcenia filozofką. Tak.
Jestem magistrem filozofii.
Dobrze. Natomiast powiedz mi jedną rzecz, bo czy filozofia jest przydatna jako... Jesteś krytykiem literackim, prawda?
Piszę, no, piszę recenzje, o których lubię myśleć, że są to po prostu eseje, takie krótsze formy wypowiedzi na temat przeczytanych lektur. Prawda?
Znaczy, bo u ciebie jest po prostu głębia, głębia analizy tekstu. Z jednej strony oceniasz, to jest moja opinia, człowieczeństwo w drugim pisarzu. Szukasz rzeczy, które nie są powierzchowne. Tak, są, są, są wartością same w sobie, natomiast u ciebie rzeczywiście ten akcent filozofii jest, jest bardzo tutaj inter, interesujący. On jest chyba górujący na, na, na tą taką narracją typowo krytyczną literacką, prawda? Że to, że to...
Bardzo dziękuję, że to zauważyłeś.
Nie, dla, dla mnie to jest rodzaj, wiesz, mam nadzieję, że, że ta książka będzie doceniona w, w przyszłym roku. Już została zresztą doceniona przez Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich, co też jest jakimś, no, ukłonem w twoją stronę i zasłużonym oczywiście, bo w kapitule nie był byle kto, też pan doktor Kot i nie tylko. No w każdym razie bardzo się cieszę, że ta książka została doceniona. I teraz skąd pomysł w ogóle na to, żeby zebrać, bo to jest, są książki, które zbierałaś przez wiele lat, prawda? To są, jesteś kolekcjonerką cudzych, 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 nie wiem, wrażeń, cudzych żyć.
Tak, myśli. Mhm. Yy, powiem w ten sposób, że ta książka Itinerarium jest też w pewnym sensie symbolicznym podziękowaniem za wieloletnią współpracę, bo to trwa, ta współpraca trwała dekadę, z nieżyjącym już pisarzem, poetą, redaktorem naczelnym kwartalnika literacko-artystycznego, żyjącego w Kołobrzegu już od dwóch lat, niestety nie ma go wśród nas. Myślę o Leszku Jakubie. I to, szanowni państwo, myślę, że tej książki by nie było, gdyby nie on. Ponieważ nic tak na mnie pozytywnie nie działa, jak, jak wsparcie w postaci, kiedy na przykład wysłałam mu swoją pierwszą recenzję i to była recenzja jego dziełka. On, on, jemu ta, książka, ta, ta recenzja się nie podobała, ale tak wysublimowany, tak subtelny, tak wspaniały sposób dał mi, dał mi znać o tym, że należałoby niektóre zgrzyty w, w tej recenzji poprawić. I dał mi szansę ku temu, żeby rozwijać się dalej i, i pisać recenzje naprawdę takich książek, których, po które nie sięgamy zbyt często. To nie jest tutaj zawarte pięćdziesiąt książek, pięćdziesiąt recenzji w, tej, w tym, w tym tomiku.
To, szanowni Państwo, to nie są książki wylansowane przez Empik, sytuujące się w top dziesiąte, dziesiątce listy, liście najlepszych, najlepszych pozycji, prawda? Nie, tutaj takich nie znajdziemy. To jest naprawdę ambitna literatura, ale zdaję sobie sprawę, że ona jest po prostu literaturą taką pobocza, prawda? Nie spotykamy się z takimi nazwiskami, jakie tutaj pan badają na co dzień. Także książki, które mi przysyłał, bo może chwilę opowiem też o współpracy, to zawsze były książki niespodzianki. Proszę sobie wyobrazić taką sytuację, że nigdy nie wiedziałam, co otrzymam od Leszka Jakuba. Dopiero po rozpakowaniu, bo ja przysyłał mi te książki systematycznie raz na dwa miesiące, czyli takich książek było sześć do omówienia podczas roku, czyli przez dziesięć lat właśnie sześćdziesiąt, tutaj mieści się pięćdziesiąt. I, i za każdym razem była to niespodzianka, ale proszę sobie uzmysłowić, że wspaniale, kiedy ta literatura, którą otrzymuję, do mnie trafia, ale co w sytuacji, kiedy nie jest tam po drodze, prawda? No i właśnie, czy mogę o bólu pisania?
Tak, tak właśnie. Tak.
Chciałam powiedzieć Państwu o bólu pisania, bo to jest też ciekawostka. Tutaj akurat Wisława Szymborska przyniosła taką książkę, którą też się kiedyś karmiłam w młodości jej recenzjami. Tysiąc recenzji, ale tutaj mamy do czynienia z tysiącem recenzji książek, które Wisława Szymborska sobie upatrzyła. Po prostu stwierdziła, że napisze, napisze o tych książkach recenzję, bo, bo, bo są pomijane, to po pierwsze, bo są to leksykony, bo są to jakieś antologie, które, które, słowniki, których nikt nigdy nie recenzuje, no bo i po co, prawda? Natomiast ona z racji tego, że była taka, takim niesfornym duchem, postanowiła zrecenzować, a czemu nie? Ale zrobiła to dla przyjemności swojej, myślę, że też po trosze i naszej. Natomiast, o właśnie, podzielę się jednym fragmencikiem, bo to, to jest naprawdę taki smaczek. Nie wiem, czy Państwo będą kiedyś trzymali tę książkę w ręce, więc, więc podzielę się takim fragmencikiem. Po co ja tę książkę... A właśnie, Adam Taborski, Terrarium. Proszę sobie wyobrazić, taki, taka recenzja takiej książki. Po co ja tę książkę czytał? Nie zamierzam zakładać w domu terrarium, tym bardziej akwaterrarium. Nie myślę hodować ani płazów, ani gadów, choćby najpiękniejsze były, ani żółwia kaspijskiego, ani peloponeskiego, ani ropuchy pętówki, ani ropuchy paskówki, ani żaby pazurkowej, ani nawet żaby śmieszki. Także kameleona, który dwojgiem oczu potrafi poruszać oddzielnie, na przykład jednym w górę, a drugim w bok, co daje nam na pewno dużą satysfakcję. No, tego typu to są właśnie zapiski pani, pani Wisławy z Krakowa. Natomiast w moim przypadku rzecz wyglądała zgoła inaczej. To nie były, tak jak już wspomniałam, lektury łatwe i przyjemne, wybierane przeze mnie z półki, bo, bo, bo miałam czas i chęć i ochotę dla Państwa je zrecenzować. Nie. To były, to były książki, które, po których Po skończeniu których wychodziłam z nich jak, jak z pola walki. Proszę sobie wyobrazić taką sytuację. Przychodzimy do czyjegoś domu, jesteśmy w nim gościem po raz pierwszy. Gospodarz czy gospodyni pięknie, odświętnie ubrani, cieszą się na nasze spotkanie, zapraszają nas do środka. Już u progu kusi nas zapach upieczonego świeżo ciasta z mielonej kawy. Nieziemsko głodni zasiadamy do stołu, ale aby skonsumować przygotowane potrawy. No i kawa jednak okazuje się lurowata, a w naszym, w naszej gwarze mówiąc, pływają w niej jakieś pachoły. Natomiast ciasto okazuje się być zakalcem. Co zrobić, kiedy gospodarz oczekuje na pochwałę, uznanie, a tymczasem poczęstunek staje nad gardle? I w takim wypadku ja postanowiłam nie zachowywać się w żadnym wypadku jako esesman, który na miejscu morduje swoją ofiarę, tylko poszukiwać jakichś ciekawych myśli, powracać do tej lektury raz jeszcze, szukać jakichś ciekawych tropów, poczynionych zapisków, aż w końcu znaleźć światło, które tutaj wskazuje w jakimś sensie drogę. Tak przepiękna okładka autorstwa Macieja Junga, niezwykle metaforyczna. Widzimy tutaj mężczyznę stojącego, takiego zagubionego pośród fal wzburzonego morza i latarnia wskazująca mu drogę. Podwójna metafora, raz, że dedykowana ta książka jest Lechowi Jakubowi, redaktorowi Latarni Morskiej, a dwa, że właśnie latarnia ma wskazywać drogę zagubionym wędrowcom poszukującym, poszukującym właśnie ciekawej lektury. I y, chciałam Państwu powiedzieć o takim właśnie, takim właśnie przykrym doświadczeniu. Na pewno, na pewno czytelnik uważny znajdzie ich tutaj tak więcej, ale jedno z nich to Grzegorz Peruczyński, jedno z nich to Jan Drzeżdżon. Pamiętam, że otrzymałam od Lecha, Leszka Jakuba taką książkę dosyć, dosyć grubego formatu, coś jak Wisławy Szymborskiej. Nazywała się, nazywała się przepięknie Pergamonie. Pomyślałam sobie, wspaniały tytuł, zapraszający nas do, uwodzący już właśnie, zapraszający nas do, do innego świata, być może lepszego niż nasz. Jestem ciekawa treści tej książki. Nie mogę się doczekać, kiedy ją przeczytam. Natomiast zaglądając do niej, no powiem Państwu, że y, przeżyłam ogromne rozczarowanie, ponieważ ów fantastyczny świat Jana Drzeżdżona okazał się dla mnie za fantastyczny, nieprzychylny i całkowicie mi obcy, ponieważ zbyt wysoki stopień abstrakcji, odrealnienia odrzucał mnie od tej lektury. Nie, nie potrafiłam się w żaden sposób z nią utożsamić, wprawiał mnie w niemałą konsternację. Potrzebowałam sporo czasu, żeby przebrnąć przez tę lekturę, a co dopiero opisać ją jeszcze ciekawie i zachęcić czytelnika, bo przecież po to są pisane te recenzje, nie żeby zniechęcać, prawda?
Omir Socha.